Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Jestem właśnie na pasieczysku. Muszę zajrzeć do rodzin, jak sytuacja wygląda po miodobraniu. Kilka dni temu udało mi się odwirować już ostatnią partię miodu. Rok ten jest dosyć specyficzny, ponieważ miód zabieraliśmy na raty. Na początku odebrałem nadstawki z miodem już dojrzałym, te, które były na górze. Natomiast później zabieraliśmy resztę miodu, czekaliśmy, aż on dojrzeje, ponieważ zawsze staramy się znaleźć taki balans między tym, że miód ma odpowiednią zawartość wody, a jeszcze nie doszło do procesu krystalizacji w plastrach, ponieważ czasami przy specyficznych warunkach pogodowych, niestety, jak dobrze wiemy, miód rzepakowy potrafi krystalizować w nadstawkach. Wtedy jest oczywiście bardzo duży problem. Jest to pożytek bardzo wymagający, gdzie musimy w krótkim czasie wykonać wiele różnych czynności, ponieważ rodziny są często jeszcze w nastrojach rojowych, więc musimy dokonywać regularnych przeglądów, wykonywać odkłady, hodować matki oraz jeszcze dochodzi nam dodatkowo miodobranie. Na szczęście pierwsze miodobranie zostało zamknięte, te kolejne miodobrania już są nieco bardziej spokojne, mamy więcej czasu, też możemy sobie pozwolić na to, aby ten miód nieco dłużej postał w odstojnikach, natomiast z miodem rzepakowym, tak jak wiemy, musimy się śpieszyć, ponieważ również jeżeli postałby kilka dni w odstojniku, mógłby skrystalizować. Jeżeli ktoś nie ma odpowiednich urządzeń, wtedy trudno jest taki miód ponownie upłynnić. Zajrzymy sobie do rodziny. Tutaj mam akurat matkę, która w tym roku zostanie wymieniona. Dlatego jestem ciekawy, jak wygląda tutaj sytuacja. Jeżeli chodzi o młode matki, to tam większych problemów nie ma, one intensywnie czerwią. Góra nadstawka już całkiem fajnie zalana. Pogoda się poprawiła i w tej chwili też już przejrzałem część pasieki. Widzę, że jest naprawdę intensywny dopływ świeżego nakropu. Zajrzymy sobie tutaj, zobaczymy, jak wygląda nadstawka, która stoi bezpośrednio nad rodnią. I również wszystkie komórki są już zalane. Bardzo ciekawa barwa miodu. Miód już zdecydowanie ciemniejszy. Często jednak te miody ciemniejsze sprzedają się lepiej, więc jestem bardzo zadowolony, że trochę tego jest. Oczywiście zapraszam do pasieki Marcyś po świeży miód wielokwiatowy, rzepakowy. Mam miód pozyskany też z terenów leśnych, ponieważ jedna z pasiek została wywieziona do lasu. Naprawdę bardzo ciekawy miód, który polecam. Nieco ciemniejszy niż te miody wielokwiatowe pozyskane na terenach wiejskich, czy właśnie tutaj w okolicach Zambrowa, gdzie mam pasieki. Dodatkowo jest tam duża zawartość właśnie wierzby, klonów, więc to wszystko, co pszczoły były w stanie zebrać wczesną wiosną. I myślę, że ta kompozycja naprawdę nadaje bardzo ciekawy smak. A też tego miodu mam niewiele, ponieważ jednak większość pszczół pracowała Tutaj bliżej Zambrowa, w okolicy, gdzie był rzepak. Muszę Wam powiedzieć, że o ile tam, gdzie pszczoły stały w miejscach takich typowo nastawionych na zbiór miodu wielokwiatowego, to tam zbiory były tak naprawdę przeciętne, takie jak w poprzednich latach. Natomiast tam, gdzie był w okolicy rzepak, zbiory są bardzo dobre. Po zabraniu miodu rodziny też wyszły z nastrojów rojowych. Tak naprawdę bardzo rzadko się zdarza, aby jakaś rodzina była w nastroju rojowym w tej chwili. Jestem bardzo zadowolony, ponieważ to sprawia, że tej pracy jest w tej chwili nieco mniej i mogę załatwić ewentualne zaległości, które narosły przez ostatnie 2 tygodnie, ponieważ samo miodobranie trwało ponad tydzień. Jeszcze w tej chwili muszę rozlać końcówkę miodu wielokwiatowego, który stoi w odstojnikach. Wszystko umyć oczywiście, aby przygotować pod kolejne miodobranie, a zwłaszcza, że tych urządzeń trochę posiadam, to same umycie zajmuje większość dnia. W niektórych rodzinach pszczoły zaczęły trochę zalewać gniazda, dlatego przyjechałem dzisiaj głównie po to, aby jednak dołożyć nadstawki. Oczywiście jestem bardzo zadowolony, że pogoda na razie sprzyja, pszczoły chcą przynosić świeży nakrop. Tutaj widzę, że mamy matkę, zaraz Wam pokażę. Sprawdzam oczywiście, czy miseczki nie są zaczerwione. I tam, gdzie miseczki nie są zaczerwione, tam nie zabieram czerwiu, bo chciałbym utrzymać rodziny w dużej sile. Jest to w tej chwili drugi pożytek towarowy, natomiast czeka mnie jeszcze trzeci. Będzie to lipa lub gryka w większości przypadków. Muszę mieć rodziny na ten pożytek bardzo silne, aby ten efekt końcowy był oczywiście jak najbardziej zadowalający. W tej chwili tak naprawdę przy tak wysokich kosztach prowadzenia pasieki i tym, że jednak miód nie drożeje, aby to wszystko oczywiście odpowiednio się spinało, musimy pracować znacznie ciężej, więcej, aby pokryć te rosnące koszty. Więc ten rok naprawdę jest bardzo ciężki, pewnie dla większości pszczelarzy. To, co jest przynajmniej w moim tutaj wypadku dobre, to to, że na razie, jeżeli chodzi o te zbiory, one są w pełni zadowalające i powinny pozwolić pokryć wszystkie koszty oraz jeszcze coś na tym zarobić. Mimo tego, że sytuacja jest naprawdę w tej chwili trudna. Ja oczywiście nie chciałbym tutaj już rozwijać tematu tego, co ogólnie się dzieje na rynku hurtowym miodu, co się dzieje z importem. Myślę, że większość ludzi sobie zdaje z tego sprawę. Jest to temat, który wymagałby szerszego omówienia. Budzi on oczywiście bardzo dużo negatywnych głównie emocji, ale dzisiaj skupmy się na pszczołach, ponieważ to one są tutaj najważniejsze. A też jednak większość z nas jest amatorami, zajmuje się tym stricte amatorsko, ale też trzeba na pewno zawsze spojrzeć na perspektywę osób, które gdzieś tam mają trochę większe pasieki i starają się jednak z tego utrzymać, jakoś funkcjonować. Tutaj ta sytuacja na pewno jest w tym roku bardzo trudna.
Ponieważ jak słyszałem, te ceny oferowane w hurcie są tak niskie, że nie mam pojęcia, jak przy takiej cenie wyprodukować dobrej jakości miód. Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, tak aby opłacić wszystko to, co musimy zakupić do prowadzenia pasieki, no i żeby też zostało trochę pieniędzy, które, tak jak wiemy, są potrzebne w dobie obecnej inflacji. Niemniej jednak ja robię wszystko, co w mojej mocy, aby te pszczoły były w dobrej kondycji u mnie, aby te zbiory były również na bardzo dobrym poziomie. Postawiłem już lata temu na wysoką jakość produktów. Uznałem, że droga, która prowadzi poprzez właśnie taką masową produkcję, sprzedaż do hurtowni, to jest droga donikąd. No i jak na razie to, co myślałem, zaczyna się potwierdzać, ponieważ myślę, że ci, którzy nie nastawili się jednak na sprzedaż detaliczną, tylko zainwestowali w dużą skalę produkcji i jednak preferowali sprzedaż tego miodu w ilościach hurtowych, dzisiaj mogą mieć naprawdę duże problemy. Ja oczywiście jeszcze raz zachęcam do zakupu miodu polskiego, z polskich pasiek, od sprawdzonych pszczelarzy, którzy pokazują swoją pracę. Ja też, mimo tego, że mam dużo obowiązków, staram się w miarę regularnie pokazywać, jak wygląda moja praca, opowiadać o pszczołach, tak aby poza tym, że dostarczam różne ciekawe produkty prozdrowotne, to również też edukować na temat pszczół, pszczelarstwa. Za chwilę jeszcze zbiorę pyłek, który pszczoły zgromadziły przez ostatnie 2 dni, ponieważ jeżeli chodzi o odbiór pyłku, staram się to robić każdego dnia lub co drugi dzień, zależy od pogody. Jeżeli jest sucho, nie pada, to mogę sobie pozwolić na odbiór takiego pyłku co drugi dzień. Jeżeli pogoda jest nieco bardziej deszczowa, jest większa wilgoć, wtedy staram się taki pyłek odbierać codziennie, tak aby oczywiście on nie chłonął tej wilgoci, nie pleśniał. To jest bardzo istotne. Jest to proces oczywiście również bardzo pracochłonny, trzeba objechać kilka pasiek, ten pyłek zebrać. Natomiast Wam życzę miłego dnia, więc jak tylko będę miał więcej czasu, to nagram dla Was film, co się dzieje u naszej krainki Gertrudy, ponieważ tam również jest bardzo ciekawie. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam!